Dobry wieczór Państwu. Witam na briefingu prasowym po drugim półfinałowym meczu między RAWLPLUG Sokołem a Weegree AZS Politechniką Opole. Tradycyjnie w pierwszej części są z nami przedstawiciele gości, trener drużyny z Opola pan Kamil Sadowski i zawodnik tej drużyny Michał Jodłowski. Panie trenerze, bardzo prosimy o podsumowanie pojedynku.
Witam wszystkich. Gratulacje dla Sokoła Łańcut, dla trenera Kaszowskiego. 2-0. Prowadzenie w półfinale to jest na pewno to, co sobie planowali i wiedzieli, że będzie ciężko. Myślę, że wczorajszy mecz tutaj miał ogromne znaczenie. Troszeczkę dzisiaj się bałem tego meczu, ze względu na to, że wiedziałem, że wczoraj zrobiliśmy bardzo dobrą robotę odnośnie defensu, który był. Zamknęliśmy najlepszych zawodników, że tak powiem. Trafili tylko 7 trójek i mówiłem to, bałem się tego, wiedziałem, że taki drugi mecz, tak skonstruowanej drużyny z wielu shooterów może się nie zdarzyć. Niestety, że tak powiem, wykrakałem to i bałem się tego i trafili dzisiaj 15 trójek na 51%, więc jest to wynik świetny. Myślę, że byliśmy w grze tak naprawdę do połowy trzeciej kwarty. Musieliśmy pewne rzeczy kombinować, bo Patryk Piszczatowski, tak naprawdę mieliśmy 8 zawodników, 4 obwodowych, więc trzeba było tutaj przesunąć i zrobić niekonwencjonalne ruchy. Postawiliśmy strefę. Troszkę wybiliśmy ich z rytmu, chcieliśmy zwalniać grę, chcieliśmy grać dużo post-upa z małymi zawodnikami. Wiedzieliśmy, że to jest jakby klucz do tego, żeby nie pójść w wymianę. Chcieliśmy spowolnić tą grę, nie chcieliśmy wymiany ognia, że tak powiem, z drużyną z Łańcuta. Niestety mimo wszystko nie do końca się to udało, bo te rzuty były na pick and rollu dobrze, dobrze egzekwowane i te 15 trójek, 36, 28 zbiórka, po raz kolejny mamy problem z tym elementem gry. Tak jak sobie powiedzieliśmy po serii z Tychami, zbiórka to jest klucz. 3 mecze wygraliśmy z rzędu, bo dobrze zbieraliśmy. Teraz te piłki, które się odbijają na tej linii rzutów wolnych, niestety mali zawodnicy z Łańcuta je zabierają, tak? Więc to jest troszkę jest z tym troszkę problemów. Ale na pewno tutaj od razu powiem, nie załamujemy się. Nie jest to dla nas żadna straszna historia, że przegrywamy 2-0. Przegrywaliśmy 0-2 pół mecza u siebie. Oczywiście ranga, jakby jakość przeciwnika jest dużo, dużo lepsza, bo jak ma się siedmiu shooterów tak naprawdę very good albo nawet excellent shooterów, to jest ciężko grać, ale myślę, że moja drużyna będzie się biła od pierwszej minuty Kolejnego meczu i na pewno nie zwiesimy głów. Dla nas jest to super, super sprawa rywalizować z taką ekipą, jaką tutaj stworzył trener Kaszowski i ze zwycięzcą rundy zasadniczej. Więc jeszcze raz gratulacje dla gospodarzy i gratulacje dla moich chłopaków. Oddali serce na parkiecie, na pewno nie zwiesili głów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu trenerowi. Teraz głos będzie zabierał Michał Jodłowski, koszykarz Weegree AZS Politechniki Opolskiej. Bardzo prosimy.
Dzień dobry. Na początku gratuluję dla całej drużyny z Łańcuta. Chłopaki grali na świetnej skuteczności. Nałożyli bardzo ciężkie warunki do grania, szczególnie pod koszem. Trafili bardzo dużo rzutów po naszych założeniach. Uważam, że był to bardzo dobry mecz. Zabrakło nam dosłownie niewiele, żeby końcówka była bardzo nerwowa i tam już mogłoby się troszeczkę potoczyć inaczej. Na pewno przywitamy chłopaków i postawimy twarde warunki w Opolu. No i tak naprawdę tyle. Dziękuję.
Dziękujemy Michałowi Jodłowskiemu. Szanowni Państwo, proszę o pytania do naszych gości.
Panie trenerze, z pana wypowiedzi wynika, że jednak wczoraj było chyba bliżej tego zwycięstwa. Może było, teoretycznie chyba łatwiej było wygrać wczoraj niż dziś.
Zdecydowanie, zdecydowanie. My nastawialiśmy się na ten mecz wczoraj. Chcieliśmy, żeby to był brudny mecz. My chcieliśmy, żeby ten wynik był niski. Tak jak cały czas powtarzałem, dlatego też moja wypowiedź była tutaj skonstruowana z tych słów, że się bałem dzisiejszego meczu, bo wiedziałem, że wczoraj mieliśmy szansę. Wiedziałem, że zespół z Łańcuta, który rzuca ponad 90 punktów, wczoraj to był ten moment, kiedy mogliśmy ich, że tak powiem, złapać. A wiedziałem, że dwa mecze z rzędu takiej drużynie z tyloma shooterami będzie ciężko, że tak powiem, powtórzyć nam taki też wyczyn, jeśli chodzi o obronę. Oczywiście było nałożone zmęczenie, ale też miałem jednego zawodnika więcej w rotacji dzisiaj i ja już też byłem świadomy, że tu muszą się stać takie, że nie wiem, że trafimy na przykład 12 trójek, 14, a to się nie stało, ja nie liczyłem na to, ja wczoraj też nie liczyłem na to, ja liczyłem wczoraj, że 7 trójkami będziemy w stanie przepchnąć ten mecz, bo liczyłem na ten defense nasz i wczoraj była ta szansa. Dzisiaj niestety zespół, tak jak tutaj przewidzieliśmy, trafiał te rzuty. Na tej hali tutaj specyficzne obręcze, które przyjmują te rzuty. Tak jak pan powiedział, wczoraj to zwycięstwo było w mojej jakby, w moich przemyśleniach dzisiejszych było zdecydowanie bliżej.
Czyli co wynika, że w takim brzydkim meczu łatwiej jest pokonać Sokoła niż ta jakość jest wyższa?
Myślę, że zdecydowanie, ponieważ dajemy im komfort, więcej zawodników jest otwartych. My tak naprawdę wczoraj otworzyliśmy Przemka Wronę i on rzucił 19 punktów, z czego to nam pasowało, bo inni zawodnicy wokół niego, tak 7 trójek trafił Bręk, który nie jest, jest dobrym shooterem, ale nie jest najlepszym shooterem, można od niego pomagać. I my tak naprawdę, to było nasze założenia, niech gra Wrona, niech rzuca Bręk, a reszta tych zawodników, Szczypiński, Załucki, tutaj Nowakowski, to są wszystko bardzo dobrzy shooterzy, Pisarczyk, i żeby oni wczoraj nie dostawali tej gry, tej swojej. A my to im zamknęliśmy właśnie, przerzuciliśmy akcent na tych zawodników, co zazwyczaj w drużynie nie są, nie decydują o obliczach tego meczu. Więc myślę, że z takiego punktu widzenia trenerskiego to było dobre rozwiązanie. Tak świadomie to robiliśmy i liczyliśmy na to, że po prostu mieliśmy, co tu więcej też po analizie w nocy oglądaliśmy ten mecz, w 45 sekund do końca gramy akcję, jest jeden z naszych lepszych shooterów, wychodzi na bardzo dobrą pozycję, bo zespół gospodarzy robi błąd, oddajemy rzut za 3 punkty, nie trafiamy. Więc ktoś, tak jak powiedziałem wczoraj, złoty gol, i następna sytuacja idzie i Szczypiński trafia za 3 punkty. Więc mieliśmy swoje szanse, nie wykorzystaliśmy ich i dzisiaj było zdecydowanie trudniej.
Teraz gracie u siebie na hali, czy dalej w Okrąglaku?
Gramy u siebie na hali już tak, chcieliśmy na pewno pokazać całej koszykarskiej Polsce, że w Opolu, Opole jest przygotowane do Ekstraklasy, piękna hala, troszeczkę sobie zaryzykowaliśmy, ale w ostatecznym rozrachunku wygraliśmy, więc akcja promocyjna, że tak powiem, opolskiej hali przyniosła dobry efekt, tak mi się wydaje.
Czyli duży atut. Wtedy liczyliście z nienada opresji, bo 0-2 po meczach u siebie. Teraz jest możliwe, że wrócicie do Łańcuta na piąty mecz.
Ja myślę, że jest, ponieważ mamy lekką przewagę. Wtedy jak było 0-2, to jechaliśmy do tych, więc myślę, że jak tam u Buchmachera kurs na nas, na to, że my wywieziemy z tych dwa zwycięstwa, był 1-0-2, no to myślę, że teraz, że wygramy w Opolu dwa mecze na hali, na której bodajże ze mną mamy 12-1, to jest 1,42, o, powiedzmy tak, więc jest 40 groszy, jesteśmy do przodu, więc że tak powiem, jest jakaś szansa. Na pewno zrobimy wszystko, żeby wrócić do Opola. To nie jest tak, że my już mamy dosyć. My jesteśmy w fajnej sytuacji, bo to już dla nas bonus i ci chłopacy, oni na pewno mają chrapkę, żeby po tym sezonie na grillu być z medalem. Bo to by było na pewno fajne.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, to rozstajemy się. Nie wiem, czy spotkamy się z trenerem Sadowskim. Tego chyba nie wie nikt z nas. No tak, pan trener mówi do zobaczenia, więc odwzajemniamy do zobaczenia i wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, żebyśmy kończyli ten sezon w komplecie, bo to jest zawsze najważniejsze.
Ja mówię do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Do środy.
Dobry wieczór raz jeszcze, tym razem spotkanie z trenerem i koszykarzem drużyny, która w półfinale prowadzi 2-0. Dariusz Kaszowski, trener RAWLPLUG Sokoła, Filip Struski, gracz naszej drużyny. Panie trenerze, od pana rozpoczniemy, jak nakazuje tradycja.
Dziękuję za rywalizację zespołowi z Opola. Najważniejsze z przebiegu tych dwóch dni jest to, że prowadzimy 2-0 i to w tym momencie nas bardzo cieszy. Bardzo dziękuję chłopakom za te dwa dni, bo kosztowały ich bardzo dużo wysiłku, tak fizycznego, jak psychicznego. Ale cieszę się, że ustali to i jedziemy do Opola bez straty swojego parkietu. Także jeszcze raz gratulacje, dziękuję bardzo.
Pan trener podsumował. Jest z nami Filip Struski, najskuteczniejszy gracz obu pojedynków w obu półfinałowych meczach double-double, podwójna zdobycz punktowa i zbiórki. Dzisiaj najlepszy gracz meczu, wyróżniony statuetką. Filip, bardzo prosimy o podsumowanie.
Na początku też chciałbym podziękować kibicom, bo dali nam dzisiaj duże wsparcie, jak i drużynie z Opola, bo znowu postawili nam ciężkie warunki. Myślę, że nasuwa się najprostszy jakby element rzemiosła koszykarskiego do poprawy, czyli nasze straty. Ale drużyny, które grają przeciwko nam, chcą zwalniać grę, wiedzą, że jak pójdą z nami na wymianę, to nie mają szans w pojedynku gdzieś tam na jakieś przewagi. Także takie niewymuszone straty niektóre, musimy nad tym popracować. Jeżeli zniwelujemy w okolicach 10-12 strat nawet w meczu na poziomie pierwszej ligi, to myślę, że powinniśmy spokojnie w następnym spotkaniu również zwyciężyć. Dzięki chłopakom za zaangażowanie i musimy się szybko zregenerować. Mamy fajnie, że jest tydzień, bo teraz było naprawdę maraton meczów, ale mamy głowę do góry i chcemy zamknąć jak najszybciej tę serię. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy Filipowi. Czas na pytania do trenera, do Filipa. Bardzo prosimy.
Filip, wczoraj było dużo strat sił, prawda, zdrowia, ale mecz po meczu, a dzisiaj wasz tak też większa energia była. Z czego to wynika?
Czy ja myślę, że pokazaliśmy w przestrzeni całego sezonu, że w okrojonym składzie potrafiliśmy grać mecz po meczu, jak tam były mecze sobota, środa. Także byliśmy do tego przygotowani przez cały sezon tak naprawdę, do takiej rywalizacji.
Każdy, kto wchodzi na boisko, nieważne czy wchodzi na minutę, dwie, 10, daje maksa z siebie. To jest fajne, że naprawdę stanowimy super kolektyw i każdy za każdego rzuci się w ogień, także to jest fajne i to na pewno napędza całą drużynę, jak i kibiców i mam nadzieję, że tak pozostanie do końca i z podniesioną głową zakończymy ten sezon.
Czyli trener gości wspominał, że łatwiej jest was pokonać, jak jest taki brzydki mecz jak wczoraj. Jak już ta jakość jest, to już jest problem.
No na pewno tak. No, dzisiaj, pomimo też dużej ilości strat, mieliśmy na pewno zdecydowanie lepszą skuteczność w rzutach trzypunktowych, oceniając całe spotkanie. 52% skuteczności, no to jest kawał dobrego wyniku. Życzyłbym sobie, żeby w każdym meczu taka skuteczność była. Więc tymi rzutami przechyliliśmy szalę, można powiedzieć, zwycięstwa na naszą korzyść. Takie coś dziwnego, co było w tym meczu dla mnie, to nasuwa mi się tylko jedna rzecz, że dopiero na 3 minuty przed końcem spotkania wykonywaliśmy pierwszy raz rzuty wolne wynikające z przewinień przeciwników. Także no, w takim meczu jeszcze nie brałem udziału, ale to zbieramy doświadczenia. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że cieszymy się tym, co jest na dzień dzisiejszy, czyli tymi dwoma zwycięstwami, ale z pełnym szacunkiem podchodzimy do przeciwnika. Znamy jego wartość. Nie możemy sobie pozwolić na żadną chwilę dekoncentracji, rozluźnienia i cieszenia się już, że jesteśmy w finale, bo na pewno nie jesteśmy. Zespół z Opola jest bardzo wymagającym przeciwnikiem, co pokazał w pierwszej rundzie playoffów, gdzie z wyniku 0-2 pokonał zespół Tychów 3-2. Więc cieszymy się dzisiaj, dziękujemy kibicom za wsparcie, ale z pełną koncentracją na pewno pojedziemy do Opola.
Mamy jeszcze pytania? Jeżeli nie, nie wiem, czy spotkamy się jeszcze w serii półfinałowej, ale wszyscy życzymy sobie, żebyśmy 14 maja spotkali się w serii finałowej i zapraszam Państwa serdecznie na 14 maja. Do zobaczenia. Dziękuję.